Witam wszystkich serdecznie. Ja i moje obie córki pojechałyśmy do Sydney w Australii na specjalną wyprawę. A o co chodzi, dowiecie się na końcu tego filmiku. Nasz wynajęty dom na nocleg był niedaleko Sydney Opera Dom i także Sydney Harbour. Za mną z tyłu stoi olbrzymi statek rejsowy. Akurat nowa grupa przypłynęła do Sydney. Most, a także sławna opera ze Sydney. Poszłyśmy wysoko zobaczyć, chciałyśmy wejść do restauracji, ale wszystko było zamknięte. Tam w kółeczku stoi moja starsza córka i ja. Więc poszłyśmy do restauracji, która jest umieszczona nad wodą. Wzdłuż wody na deptaku jest bardzo dużo różnych restauracji i kawiarni. I tam właśnie zjadłyśmy obiad, a to jest moja córka, dla której przyjechałyśmy na specjalną misję do Sydney. Ryba była taka sobie, ale za to kawa była bardzo smaczna. Dom, w którym spałyśmy, był w pobliżu Sydney Harbour i dlatego tam zostałyśmy, ale to był dom horror. Bardzo się bałyśmy. Trzypiętrowy, spałyśmy przy świetle zaświeconym. Na każdym piętrze spała z nas jedna osoba, bo tak pokoje były usytuowane. Frontowe drzwi zastawiłam kanapą, a drugie drzwi zawiesiłam ręczniki, prześcieradła i postawiłam krzesła. Bardzo bałyśmy się. Na drugi raz będziemy zamawiać hotel. Już drugi raz do tych strachów nie powrócimy. Aby zakończyć tą sprawę do końca, zobaczycie na końcu filmiku, musiałyśmy polecieć znowu do Sydney, ale tym razem było dużo lepiej. Zaraz na, niedaleko naszego hotelu był japoński ogród. Byłyśmy w tym ogrodzie, piękna rozrywka. Później poszłyśmy na market na ulicach.
Dużo rzeczy sprzedawali. Kupiłam pachnące, ręcznie robione mydełka, a także widziałam dużo przepięknych kwiatów, jak tęcza, które moim zdaniem były albo malowane, albo stały w wodzie z różnymi farbkami, ale wyglądały przepięknie. Podziwiałam te wszystkie kwiaty, podziwiałam, co sprzedają. Mieli owoce, warzywa, różne przetwory domowej pracy, a także parę małych a, zwierzątek w przepięknym ogrodzie, który zaraz był obok, z pięknymi dekoracjami, a piękne fontanny. Mieli tam też świnkę, a u góry wisiały piękne żyrandole. Też była tam kawiarenka. Naprawdę bardzo mi się to wszystko podobało. Nie pokazuję wszystkiego, ale ten ogród był zrobiony i dla dorosłych, i dla dzieci. Moja córka wiedziała o tej przepięknej kawiarence, która nazywa się Grants, więc poszłyśmy tam na herbatę, na kawę i na desery. Naprawdę mieli wybór fantastycznie wyglądających ciast i różnych deserów. Ten wystrój w środku był też fantastyczny. Naprawdę piękny art. Nocowałyśmy w wysokim hotelu. Naprawdę też byłyśmy bardzo zadowolone w porównaniu do tamtej staroci, która nas straszyła. Później poszłyśmy znowu do tej kawiarenki, bo naprawdę a tam było wszystko smaczne i wykwintne. Desery były, jak widzicie, bardzo smaczne i warto było iść z powrotem i się degustować. A tutaj moja córka stoi przed czarnymi drzwiami, musi tylko nacisnąć ten biały guziczek i nas wpuszczą. Byłyśmy zarejestrowane na specjalną godzinę. Patrzcie, jaka piękna dekoracja. Końcowy rezultat był ta przepiękna kreacja, która była uszyta dla niej na jej szczególny dzień.
Po weselu, po ślubie suknia została sprzedana i poszła pocztą do Nowego Jorku. Jeżeli chcecie zobaczyć filmiki z wesela, to mam dwa na moim kanale. Dziękuję za oglądanie. Welcome everybody. Me and my both daughters, we went to Sydney in Australia on the very special mission. You will find out what for at the end of the video. We did have great time because our hotel room was not far from Sydney Harbour and famous Opera House. And behind me is standing huge boat cruise in Sydney Harbour. This is my younger daughter. The mission was for her. And this is my older daughter. Along Sydney Harbour, there is a lots of restaurants and cafeterias. We went to see also a Sydney Opera House, but it was closed. Through the windows I could see only tables and chairs. So we did have lunch at the front of the water. We hired N B N house very close to Sydney Opera, walking distance. The house was from three levels, very scary place. On each level there was bedroom, and we slept in, um, own bedrooms. We been so scared that we slept with the lights on. The door leading on the main street I have blocked with the sofa. Other glass door I have blocked with chairs and covered with sheets. We have to go to Sydney again in next few weeks to finalize our mission. This time we did have much better time.
We went to the Japanese gardens. Also, we went to the close by museum. Then we went to the street market. I bought handmade soaps, really nice aroma, beautiful. They have beautiful rainbow colored roses. To me, all of them soak in the special ink or hand painted with ink. They look beautiful. I was enjoying to look at the flowers, fresh fruits and vegetables, and homemade kitchen products, jars, some snacks and, uh, cakes. Few steps, uh, from markets, it was amazing park. The park have cafeterias, amazing, amazing decoration, and also some home animals like this little pig you're going to see shortly. I really enjoyed this park. So beautiful decorations and many chandeliers. My daughter knew from her previous visits amazing cafeteria called Grants. So we went to this cafeteria. We have a coffee and tea and so delicious cakes. We could not eat all of them. Look at them. They just like colored handmade art. This time we stay in the really good hotel, as you can see through the windows. Three of us very happy, and then we went with the special mission again to cafeteria to have few desserts, and after that you're going to see my daughter on the special mission. She is standing at the front of magic black door. We have to press this white button because we did have appointment. Look at the decoration.
And the final product is professional designer dress for her special day. Dress after her special day was sold overseas and went to New York. It was one of the best days we ever have. If you want to see her videos from her wedding, they are on my channel.